Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mam okazję być z Państwem tutaj, a jeszcze bardziej, że mogę przedstawić z Ośrodka Krakowskiego, czym się zajmujemy, jakie jest spojrzenie w Ośrodku Krakowskim na współczesne dylematy, które stoją przed leśnictwem. Kiedy przewodniczący Szarla przedstawił temat zaproponowany, no byłem pewien obaw, czy sobie z tym poradzę, czy potrafię tu przedstawić właściwe spojrzenie. Przeglądając, słuchając obecnie mediów, ta kwestia budzi tak wiele emocji skrajnych po jednej i po drugiej stronie, że no byłem pewien obaw, ale gdy te emocje ustąpiły, to zdałem sobie sprawę, że my po prostu w Ośrodku Krakowskim na co dzień od dłuższego okresu tym się zajmujemy. Kraków specjalizuje się głównie w problematyce lasów górskich. Lasy górskie w szczególności, no i prawie w 100% to są lasy ochronne, a jednocześnie w tych nadleśnictwach prowadzona jest gospodarka leśna, prowadzone jest użytkowanie drewna. Chcę tutaj duży wkład w Ośrodku Krakowskim w tej duży wkład koncepcyjny w Ośrodku Krakowskim wniosła pani profesor Krystyna Przybylska, która jako jedyny profesor kobieta z urządzania lasu miała bardzo mocne takie nachylenie ochrony przyrody, może nawet większe niż gospodarki leśnej, bo współpracowała, współpracuje z wieloma parkami narodowymi, jest członkiem rad i jednocześnie współpracuje z nadleśnictwami. Także te koncepcje, które przedstawiam, koncepcje obszarów funkcyjnych, to są między innymi jej autorstwa. W dalszej części do tego dołożyliśmy współczesne, nowoczesne metody algorytmów optymalizacji, które pozwalają w sposób nowoczesny rozwiązać i taki obiektywny, naukowy te problemy.
Moje wystąpienie postaram się, że się zmieszczę w czasie, aczkolwiek będzie się składało z dwóch części. W pierwszej części przedstawię ogólne tezy koncepcyjne, metodyczne, a w drugiej części przedstawię przykład, jak to realizować w praktyce, konkretnie Puszcza Niepołomicka, na przykładzie bociana czarnego, jak zapewnić siedliska. Planowanie urządzeniowe, któremu się tak dużo dostało na pierwszym referacie od profesora Rykowskiego, wymienione na pierwszym miejscu, że tyle schematów wprowadziło, ma długą historię i postaram się teraz przedstawić Państwu, że jeżeli jest tak, że wprowadziło za dużo schematów, może teraz wyprowadzić to i ma dużo do zaoferowania. Te nowoczesne metody właśnie służą temu, żeby te problemy rozwiązać. Cytat, który tutaj przedstawiłem, słynnego niemieckiego leśnika. Zadaniem urządzania lasu jest uporządkowanie całego gospodarstwa według czasu i przestrzeni w ten sposób, aby cel gospodarczy, o ile możliwości, mógł być osiągnięty. Na przestrzeni czasu od tego XIX wieku cele gospodarcze się zmieniają i to jesteśmy świadomi tego, zmieniały się i w tym momencie też szczególnie jesteśmy w takim momencie, gdzie one się zmieniają. Natomiast dla planowania urządzeniowego czas i przestrzeń mają duże znaczenie, a szczególnie teraz, gdzie postaram się w dalszej części przedstawić, że to spojrzenie wielkoobszarowe przy planowaniu jest bardzo istotne. Pojęcie trwałości lasu, które się zawsze przy urządzaniu lasu pojawiało, początkowo było utożsamiane z trwałością i równomiernością pozyskania drewna. Ale z czasem to pojęcie ewoluowało i należy spojrzeć na to jako możliwość trwałego i zrównoważonego pełnienia przez las funkcji ekologicznych, czyli tych ochronnych, społecznych i produkcyjnych. No wszyscy tu z Państwa mamy świadomość, że jednak maksymalizacja jednego rodzaju funkcji wpływa na pewne ograniczenia realizacji pozostałych rodzajów. Jednym ze sposobów rozwiązania tego problemu jest koncepcja obszarów funkcyjnych. Nie jest to leśnictwo segregacyjne, ale W planowanej działalności człowieka nie możemy uważać, że chaos jest piękny. Pewne uporządkowanie, planowa działalność, rozłożenie w czasie, rozłożenie w przestrzeni jest potrzebne. Tego zresztą żąda społeczeństwo, które oczekuje określonych funkcji. Nie możemy tu powiedzieć, że jedna funkcja jest dominująca, tak jak wcześniej był duży nacisk na funkcje produkcyjne, ona nadal jest istotna. Jednak w przestrzeni te funkcje, no społeczeństwo oczekuje różnych funkcji od lasu, czyli ten sam las, który powiedzmy jest Puszcza Niepołomicka koło Krakowa, ludzie oczekują czego innego niż takie same drzewostany powiedzmy w Lubuskim, czy zależy to od otoczenia. Przy tych metodach, czyli wyznaczanie obszarów funkcyjnych, oparte jest na metodach delimitacji, które uwzględniają z jednej strony cechy drzewostanów, jak te drzewostany wyglądają, ale jeszcze w większym stopniu, gdzie one się znajdują, czyli otoczenie społeczne i ekonomiczne danego regionu. Tu jest dość istotne, że dotychczas na ogół na mapach leśnych las pojawia się zaznaczany z zielonym kolorem, a wokół mamy białe plamy. I tym zadaniem, oczywiście w planach urządzania lasu wszystko to jest opisane i ochrona przyrody, i te determinanty, otoczenie, ale jest to z boku niejako. To nowe spojrzenie urządzania lasu, które by pozwalało rozwiązać te problemy, wymaga zintegrowania lasu z otoczeniem i włączenia go do planowania urządzeniowego. Innymi słowy, żebyśmy te białe plamy pokolorowali. Gdzie są obszary rolne, gdzie są obszary gęsto zaludnione, gdzie są miasta, gdzie jest przemysł, przemysł leśny, ale również gęstość zaludnienia, stopa bezrobocia. Wymaga to integracji, czyli nie wystarczy opisać otoczenia, powinno ono być włączone do planowania i to jest no niestety dość trudne.
Bardzo krótko tutaj pewne zmiany w planowaniu urządzeniowym, no to jest potrzeba wprowadzenia pewnych zmian. Urządzanie lasu takie z pewnym, powiedzmy, no jest bardzo tradycyjne. To tutaj od razu pierwsze te nowinki nie są tak szybko wprowadzane do operatora. Ale jednym z przyczyn no to jest zmiana postrzegania tych funkcji lasów, ale również te kolejne trzy punkty w rozwoju komputeryzacji, dynamiczne, rozwijające się modelowanie, jak również dysponujemy już bardzo bogatymi bazami danych systemu informatycznego Lasów Państwowych czy wielkopowierzchniowej inwentaryzacji stanu lasów. Informacje, które są bardzo przydatne w planowaniu, bez potrzeby ich dublowania. Czyli musimy się zastanowić, czy nad ich wykorzystaniem. Kierunki zmian to między innymi jedna z istotniejszych to integracja funkcji lasu w skali krajobrazu i dłuższym horyzoncie czasu. I tutaj potencjał poszczególnych funkcji lasu zależy od właśnie tych cech. Po pierwsze indywidualnych cech drzewostanu, ale również cech krajobrazu, to co już wcześniej wspominałem, ukształtowania terenu, sąsiedztwa zbiorników wodnych i tych społeczno-gospodarczych determinantów. Właściwe zarządzanie funkcjami ekosystemowymi wymaga uwzględniania tych relacji przestrzennych i to do dużego obszaru, nie tylko pojedynczych drzewostanów czy gospodarstwa, tylko również musimy wyjść z lasu do tych otoczeń i to zintegrować z planowaniem urządzającym. I wymaga również długiego okresu planowania. Na ogół jesteśmy przyzwyczajeni, że plany urządzania lasu na 10 lat, wcześniej było jeszcze, że na drugie dziesięciolecie. No, przy tej jeszcze nierównomiernej, powiedzmy, rozkładzie klas wieku, sporządzanie, zbyt duże są różnice pomiędzy poszczególnymi okresami planowania, a te funkcje, które las ma pełnić, wymagają odpowiedniego rozmieszczenia w przestrzeni, ale i w czasie, i to w długim okresie, odpowiedniego stanu drzewostanów i te zabiegi, które planujemy, mają właśnie temu służyć.
Inwentaryzacja zasobów drzewnych, no tutaj efektywność planowania, efektywność można zwiększyć na dwa sposoby. Albo zwiększamy jakość produktu, jakość planu urządzania poprzez przy tych samych kosztach, albo utrzymujemy ten sam zakres informacji, obniżając koszty. Nie jestem zwolennikiem nadmiernego rozbudowywania planu w ten sposób, że będziemy zwiększać i zwiększać koszty. No wiadomo, skąd te pieniądze trzeba wziąć, trzeba dać pewną granicę. I tutaj uważam, inwentaryzacja zasobów, która jest bardzo kosztochłonna, wymaga dużo prac terenowych, powinna być rozdzielona, jest to teraz rozdzielone tą dokładnością, ale jeszcze wyraźniejszą granicą. Nie ma potrzeby według mnie tyle prac terenowych kosztownych prowadzić w drzewostanach młodszych klasów. Te zebrane informacje, które są teraz i w SILP-ie, w nadleśnictwach, one są na bieżąco pewne zmiany kontynuowane. Ale również w inwentaryzacji wielkopowierzchniowej wystarczają w zupełności do opisu stanu lasów na potrzeby raportowania, na potrzeby młodszych drzewostanów. Natomiast w drzewostanach potencjalnie możliwych do użytkowania, czyli operując tą starszą nomenklaturą bliskorębnych, rębnych, przeszłorębnych, tam powinniśmy dokładnie robić inwentaryzację i służy ona dwóm celom. Po pierwsze, określenie stanu możliwości, jakie są do użytkowania, ale również wprowadzane przez hodowlę lasu rębnie złożone i rozłożenie tego użytkowania na ogół na kilka dziesięcioleci, ta inwentaryzacja powinna służyć kontroli wykonania, żeby się nam te plany za bardzo nie rozbiegły, że po pierwszych cięciach mieliśmy wyciąć 30%, a nagle w terenie to zostało nam nie 70, tylko 50. Czyli tutaj proponowane jest, w zasadzie można by zrezygnować z tych prac terenowych w drzewostanach bliskorębnych, bo jesteśmy w stanie informacje zrobić, a przywiązać dużą uwagę do potencjalnie możliwych do użytkowania drzewostanów. Przedstawię teraz koncepcję taką, powiedzmy, nowego etatu, nowej regulacji i łatwiej mi to będzie Państwu wytłumaczyć na przykładzie, nawiązaniu obecnie, jak to jest w praktyce robione. Myślę, że Państwo to urządzanie nawet lepiej ode mnie to znacie. Ale obecnie dzielimy Drzewostany na gospodarstwa i etaty są określane odrębnie dla gospodarstw. Czyli odrębnie etat dla gospodarstw specjalnych, dla gospodarstwa tych lasów społecznych. W lasach o dominującej funkcji produkcyjnej metody od dłuższego okresu, w sumie chyba od powojennego cały czas są te same, bazują na metodzie dojrzałości, która w skrócie polega na tym, że przyjmujemy wiek rębności, określa nam, jakie drzewostany są dojrzałe do wyrębu. Następnie w oparciu o informacje z inwentaryzacji agregujemy wszystkie drzewostany do tabeli klas wieku, czyli następuje tu jakby zatracenie pewnych indywidualnych cech drzewostanu. Do użytkowania w zasadzie przeznaczane są drzewostany najstarsze, te rębne, etat z ostatniej klasy wieku lub blisko rębne i rębne. Tutaj pewne formuły, no oczywiście przez ile mamy tą wielkość podzielić. Dobrze, przy pewnych ograniczeniach. No i to chyba... I po wyznaczeniu etatu następuje, znowu wracamy do indywidualnych drzewostanów, nabierania tak zwanego drzewostanów na potrzeby etatu aż do wyczerpania tej kwestii. Bardzo krótko koncepcję, którą proponujemy tutaj, może to od razu przejdę do tego metody indywidualnego potencjału drzewostanu. Czym ona by się różniła, czym się różni od obecnie stosowanej? Każdy drzewostan ma przypisaną funkcję wiodącą, też mamy wyznaczone obszary funkcyjne, ale etat nie jest obliczany dla poszczególnych gospodarstw, tylko łącznie dla całej jednostki regulacyjnej, dla nadleśnictwa. Czyli w tej formie uwzględniamy również gospodarstwo specjalne, również drzewostany, które nie będą podlegać użytkowaniu. Bo jeżeli chcemy zapewnić siedliska dla zwierząt, to one nie rozróżniają, czy to jest rezerwat, czy to jest w gospodarstwie specjalnym, one patrzą na postać lasu. I jeżeli taki drzewostan znajduje się w środowisku, to on już, tu skracając tą przyczynę, jeżeli mamy wymogi na przykład zapewnienia 20% drzewostanów starszych, to te drzewostany spełniają te warunki, czyli od strony przyrodniczej powinniśmy patrzeć na to całościowo. Dla W drzewostanach, istotne to jest w drzewostanach gospodarczych, w drzewostanach gospodarczych bierzemy wszystkie drzewostany potencjalnie możliwe do użytkowania w kilku okresach gospodarczych, na ogół to są 3 dziesięciolecia, i określamy, ile moglibyśmy użytkować w jednym dziesięcioleciu, a ile, jeżeli byśmy ten drzewostan użytkowali w drugim, a ile w trzecim. Formułujemy następnie funkcję celu, która, innymi słowy, maksymalizuje nam, jeżeli celem jest tutaj produkcja drewna, to ile maksymalnie możemy pozyskać drewna przy określonych założeniach. W gospodarstwie tym właśnie wielofunkcyjnym dla lasów o innych funkcjach maksymalizujemy inne użyteczności. Czyli postać dla lasów społecznych będzie inna, dla lasów ochronnych inna. W skrajnych wypadkach dany drzewostan może mieć wagę 0 od strony użytkowania, jeżeli tam nie przewidujemy użytkowania, lub 1, jeżeli będziemy maksymalizować tylko użytkowanie. Ale powinniśmy to, mając na uwagę, tak w cudzysłowie, dobro zwierząt, uwzględniać te wszystkie drzewostany łącznie. Jeżeli w danym nadleśnictwie przykładowo maksymalna ilość pozyskania drewna wynosi 100 jednostek w ciągu 3 dziesięcioleci, to system, metoda rozdzieli nam średnio po 33 jednostki na dane dziesięciolecie. I wybierze, czyli drzewostan rębny, który ma wysoki przyrost, wysoki potencjał, nie będzie wskazany do użytkowania w tym dziesięcioleciu, tylko w następnym, bo jeszcze nam będzie dużo przyrastał. A metoda drzewostany młodsze, ale o niskich przyrostach mogą być wskazane do użytkowania w danym dziesięcioleciu. No metody te, które tutaj wspominam, one są powszechnie stosowane obecnie w zarządzaniu zasobami naturalnymi. Czy, panie przewodniczący, to 3 minutki, dobrze, to jest ten przykład praktyczny. Puszcza Niepołomicka, jak to wdrażać do praktyki. No, Puszcza Niepołomicka tu jest dobrym przykładem, to jest obszar konfliktowy, gdyż wcześniej to były lasy produkcyjne. On akurat nie, w krakowskiej dyrekcji no jest wyjątkowo terenem równinnym, nie ma tam żadnych górek, to jest koło Krakowa nad Wisłą. A z drugiej strony o bocianie czarnym wam nie będę jakby tu od strony ekologii wiele mówił, no bardzo gatunek taki wymagający od strony ekologii i wymaga. Tam bytuje, żeby miał drzewostany o dużych obszarach, odpowiednim udziale starodrzewi Żeby miał gdzie zakładać gniazda i jednocześnie sąsiedztwo w pewnym okresie drzewostanów podmokłych, bagien, rzek, gdzie żeruje. Bliskość ludzi czy ruchliwe drogi wykluczają dany obszar z... No bocian czarny tam nie będzie zakładał gniazd. Ja może pominę charakterystykę tej Puszczy Niepołomickiej. No to jest, myślę, że dość typowa dla Polski, nawet dla wielu nadleśnictw. Wspomnę, że cała puszcza obecnie jest objęta Naturą sieci 2000 i tutaj składa się z takiego kompleksu głównego, gdzie dominuje sosna i siedliska boru mieszanego, lasu mieszanego, mniejszy kompleks tutaj liściasty, gdzie są siedliska lasowe i dominuje tam głównie dąb, ale również jesion, dioksyn. To też pominę. W dwóch słowach rozpatrywaliśmy trzy warianty gospodarki leśnej, które rzeczywiście tam były stosowane i ich wpływ na siedliska bociana czarnego. Wariant intensywnej gospodarki leśnej, który powiedzmy był stosowany do okresu lat 50., 60., typowy również dla polskich lasów. Na borze mieszanym głównie sosna, na lesie mieszanym też sosna, wieki rębności niższe, zrębowy sposób zagospodarowania, tylko w lesie, gdzie był dąb, przerębowo-zrębowy, ale z krótkimi okresami odnowienia. Drugi wariant bazowy, który od połowy... Dobra, to podsumowanie jest takie. Trzy te wykresy postawię, to się... Przy tych wariantach słupki oznaczają miejsca, gdzie bociany czarne mogłyby zakładać gniazda, natomiast te linie oznaczają obszary gniazdowania, gdyż bocian czarny jest gatunkiem terytorialnym, strefowym i one bronią swoich terytoriów. Na początku okresu tych obszarów drzewostanów, które spełniały warunki, były niecałe 2000 hektarów i maksymalnie mogło być założonych, czy założonych 7 gniazd, 7 terytoriów. Więcej się po prostu nie zmieściło, bo taki jest obszar. I teraz przy wariancie intensywnym, gdybyśmy go realizowali, Istotne jest, że zmniejszałyby się te ilości obszarów gniazdowania, czy po pewnym okresie mogłyby być tylko 3 gniazda w całej Puszczy Niepołomickiej. W wariancie bazowym zwiększałby nam się udział tych drzewostanów, natomiast ilość gniazd w miarę tych terytoriów byłaby stała na poziomie 8. To są po prostu, jeżeli bocian zakłada gniazda, to w promieniu 2,5 km czy 5 km tyle byśmy mogli sobie stref założyć. I tu ostatnia kwintesencja, wariant ochronny, który teraz jest stosowany, no zwiększają się nam ilości drzewostanów możliwe do założenia, natomiast no nie będzie więcej bocianów, bo tych gniazd się więcej nie da założyć. Jeszcze, to już pominę o tym. Ostatni rzut oka na tacie tutaj. Zielone to są te strefy gniazdowania. Tu są zaznaczone czynne obszary, strefy gniazd bociana czarnego ochronne. W okresie badania było tam 5 gniazd i one były rzeczywiście rozmieszczone. Tu było i tutaj. Nie ma ich koło siebie. Co jest ciekawe, jasnym kolorem zaznaczane są rezerwaty. I bociany nie wybierały, tam nie było w rezerwatach gniazd, tylko w sąsiedztwie. Konfliktem jest jeszcze, ta informacja konfliktowa jest taka, że jest tam bardzo duża presja, no to jest wokół Krakowa ludzi, społeczeństwa. I prawdopodobnie rezerwaty, które są zaznaczone na mapach, że tam są rezerwaty i szlaki turystyczne, no ludzie po prostu przeszkadzają tym bocianom. To dziękuję Państwu za uwagę.